Cześć kochani, z tej strony Zuzanna Wojcik. Witam Was serdecznie na moim kanale o urodzie, kosmetykach i pielęgnacji skóry. Dzisiaj porozmawiamy o wszystkim, co sprawia, że czujemy się piękne i zadbane. Od najnowszych trendów w kosmetologii po sprawdzone metody pielęgnacji twarzy. Jeśli interesują Was wskazówki dotyczące pielęgnacji skóry, nowinki kosmetyczne i recenzje produktów, koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, aby być na bieżąco z każdym nowym filmem. A teraz przejdźmy do tematu dzisiejszego odcinka.
Akhromin krem na plamy starcze to produkt leczniczy i profilaktyczny wyprodukowany w Bułgarii. Dzięki swojemu składowi delikatnie wybiela skórę, usuwając istniejącą na niej pigmentację, jednocześnie zapobiegając pojawianiu się nowych brązowych plam. Produkt ten może być również stosowany między innymi do niezawodnej ochrony naskórka przed promieniami U V. W ten sposób ryzyko rozprzestrzeniania się pigmentacji na zdrowe obszary ciała jest znacznie zmniejszone lub całkowicie wyeliminowane. Aktywnym składnikiem kremu Akhromin do niedawna był hydrochinon. To on ma działanie wybielające poprzez hamowanie procesu syntezy w ludzkiej skórze takiego pigmentu jak melanina. Nie należy jednak zapominać, że substancja ta jest bardzo toksyczna, więc preparaty na jej bazie mogą powodować rozwój nieprzyjemnych skutków ubocznych. Biorąc pod uwagę niebezpieczeństwo hydrochinonu, wiele krajów europejskich zakazało jego stosowania. Dotyczy to również Bułgarii. Z tego powodu substancja ta została zastąpiona takimi składnikami jak ekstrakt z korzenia lukrecji, kwas glukonowy, beta-karoten, witamina C. W połączeniu wszystkie te substancje zapewniają delikatne i łagodne wybielanie skóry dotkniętej pigmentacją, bez ich uszkodzenia. Postępując zgodnie z instrukcjami podanymi w instrukcji, krem Akhromin należy nakładać na pigmentowane obszary skóry dwa razy dziennie, rano i przed pójściem spać. Maść jest konieczna tylko wstępnie oczyszczone i suche pokrycia naskórka. Ważne, aby wiedzieć. Zastosuj Akhromin na odsłoniętych obszarach ciała powinno być co najmniej dwa godziny przed wyjściem na zewnątrz. W przeciwnym razie nie tylko nie będzie w stanie pozbyć się przebarwień, ale istnieje poważne zagrożenie pojawienia się nowych brązowych plam. Środek ten ma przyjemny, subtelny aromat róży, podobnie jak cała linia kosmetyków pochodzenia bułgarskiego. Jeśli wcześniej, gdy krem zawierał hydrochinon, powodował nieprzyjemne odczucia na skórze, ale teraz, sądząc po recenzjach, takie skutki uboczne nie są obserwowane. Z tego powodu środki te można bezpiecznie stosować nawet w leczeniu pigmentacji u dzieci. Skład. Najważniejszą substancją Akhromin jest hydrochinon. Spełnia główne funkcje leku. Oznacza to, że wybiela, Dzieje się tak z powodu zahamowania syntezy ciemnego pigmentu w skórze. Jednak w dużych ilościach może wystąpić reakcja alergiczna. W dużych dawkach jest bardzo toksyczny dla skóry. Oprócz hydrochinonu w składzie Akhromin znajdują się inne substancje, witaminy z grupy B, kwas mlekowy, kwas glicerynowy, alkohol stearynowy, kwas stearynowy, dwutlenek tytanu, metabisiarczyn sodu, sorbinian potasu, karbomer, zapach, woda, wazelina, alkohol cetylowy, średni olej mineralny, trietanoloamina, chlorek sodu, lanolina. Ze względu na tak bogaty skład lek jest uważany za najbardziej skuteczny w walce z plamami pigmentowymi. Podstawa skuteczności i szczegółowy skład leku. Najbardziej skuteczny i popularny krem bułgarskiej firmy Alen Mac jest uznawany, ponieważ jego skład obejmuje hydrochinon, który hamuje syntezę melaniny. Substancja ta, szeroko stosowana w fotografii jako wywoływacz przez Williama Abneya, jest również stosowana w kosmetologii jako jeden z głównych składników w walce z pigmentacją, a hydrochinon znajduje się również w farbie do włosów. Jednak w trakcie dzisiejszych badań stwierdzono, że hydrochinon zawiera substancje, które po nałożeniu na skórę w określonych warunkach stają się dla niej toksyczne. W konsekwencji lek został zakazany w niektórych krajach europejskich, ale nadal cieszy się dużym powodzeniem w krajach azjatyckich i afrykańskich. Pomimo poważnej listy przeciwwskazań, skuteczność Akhromin jest potwierdzona licznymi pozytywnymi recenzjami i trzydziestoletnim doświadczeniem stosowania w kosmetologii, więc decyzja o zastosowaniu kremu z takim składnikiem powinna być ważona i niezależna. Dodamy tylko, że od wczesnych czasów i do tej pory bardzo skutecznie rozjaśnia skórę, a także jako środek antyseptyczny i przeciwutleniający. Stosuje się roślinę toloknanka zwykła, której wodno-alkoholowy roztwór zawiera co najmniej siedem procent hydrochinonu i jego pochodnych. Niedawno, ze względu na zakazy, producent zaktualizował skład kremu, zastępując hydrochinon ekstraktem z korzenia lukrecji, który również ma wyraźny efekt wybielający, ale sądząc po opiniach klientów, nadal jest znacznie gorszy od swojego poprzednika. Kwas mlekowy jest powszechnym składnikiem wybielającym, szeroko stosowanym w kosmetykach. Przy regularnym stosowaniu kosmetyków z tym składnikiem cera staje się bardziej wyrównana, a skóra bardziej nawilżona. Ważne jest, aby pamiętać, że kwas mlekowy czyni skórę bezbronną przed słońcem, dlatego należy zachować ostrożność i przestrzegać zasad stosowania takich kremów. Chlorek sodu, nic innego jak dobrze znana sól nieorganiczna. W składzie Akhromina temu składnikowi powierzono funkcję antyseptyczną, choć słabą, a także głębokie oczyszczanie skóry zmniejsza ogólny toksyczny wpływ na skórę. Lanolina, lepka substancja o nieprzyjemnym zapachu, ale z powodzeniem stosowana w przemyśle kosmetycznym jako podstawa kremów i maści. Sprawia, że struktura kremu jest bardziej jednorodna, ma właściwości nawilżające i zmiękczające dzięki zdolności do wchłaniania i zatrzymywania wilgoci. Gliceryna, trójatomowy alkohol bez zapachu i koloru, dodawany jako doskonały środek nawilżający. Jednak takie kosmetyki powinny być stosowane przy wystarczającej wilgotności powietrza, w przeciwnym razie w suchym klimacie lub w gorącym słońcu zaczną wyciągać wilgoć z wewnętrznych warstw skóry, wysuszając ją i odwadniając. Zapach różany nadaje kremowi subtelny, przyjemny aromat, który uprzyjemnia jego stosowanie. Również w składzie preparatu medyczno-kosmetycznego Akhromin znajduje się woda oczyszczona i inne standardowe składniki używane przez firmy kosmetyczne do produkcji. Maseczka Miracle Glow. Proste rozwiązanie problemu wybielania twarzy. Instrukcja użycia. Po wybraniu tego wybielacza skóry należy przestrzegać kilku zaleceń dotyczących jego stosowania. Krem nakłada się na wstępnie oczyszczoną i odtłuszczoną skórę dwa razy dziennie, rano i wieczorem. Tutaj ważne jest, aby pamiętać, że rozjaśnianie skóry następuje poprzez zmniejszenie poziomu melaniny, a to prowadzi, choć tymczasowo, ale bardzo ostry i szkodliwy wpływ promieni ultrafioletowych na głębokie warstwy skóry. Dlatego po zastosowaniu kremu w ciągu dnia warto unikać długotrwałej ekspozycji na słońce, a lepiej całkowicie ją wykluczyć. W przypadku drobnych zmian lepiej jest nakładać krem miejscowo, bezpośrednio na miejsce, unikając obszarów z otwartymi ranami i otarciami. Przed użyciem zaleca się przeprowadzenie testu tolerancji poprzez nałożenie niewielkiej ilości produktu na wrażliwe obszary ciała. Jeśli w ciągu dnia wystąpiło zaczerwienienie lub pieczenie, lepiej odmówić pomocy Akhromin i znaleźć alternatywną opcję. Posiadacze delikatnej skóry powinni odpowiedzialnie podejść do realizacji tego zalecenia, ponieważ działanie składników kremu może wywołać reakcję alergiczną, a w konsekwencji lekkie podrażnienie skóry. W takim przypadku należy przerwać stosowanie leku na co najmniej pięć dni. Po wznowieniu leczenia, aby uniknąć ponownego podrażnienia, lepiej stosować krem tylko wieczorem. Niepożądane jest również, aby lek dostał się do oczu i błon śluzowych. Należy zauważyć, że przy regularnym stosowaniu Akhromin poprawa następuje po drugim tygodniu stosowania, a po miesiącu w większości przypadków pigmentacja mija. W szczególnie trudnych przypadkach czas trwania leczenia może wynosić dwa do trzech miesiące, ale z obowiązkowymi przerwami po czterech tygodniach ciągłego stosowania. Całkowity okres stosowania leków kompozycji hydrochinonu nie powinien przekraczać dwóch lat, chociaż w większości przypadków Akhromin jest doskonale akceptowany przez każdy rodzaj skóry. Maska Miracle Glow, sekret skóry bez skazy. Przeciwwskazaniami do stosowania Akhromin są ciąża, laktacja, dzieci poniżej dwunastu roku życia, a także indywidualna nietolerancja składników kremu. Krem Akhromin można swobodnie kupić w dowolnej aptece po absolutnie przystępnej cenie i przechowywać jak większość leków, w suchym miejscu, niedostępnym dla dzieci, w temperaturze od plus pięć do plus dwadzieścia pięć stopni Celsjusza, z dala od słońca i urządzeń grzewczych. Okres trwałości leku wynosi półtora roku i należy zwrócić na to szczególną uwagę przy zakupie. Jednak przed samodzielnym leczeniem zaleca się poddanie się odpowiedniemu badaniu w celu zidentyfikowania przyczyn pigmentacji i skonsultowania się z dermatologiem. W większości przypadków lekarz poprze pomysł użycia Akhromin, biorąc pod uwagę jego wysoką skuteczność, ale ze względu na dość agresywny skład zdecydowanie zaleca, aby nie nadużywać. Nie zapominaj, że kosmetyki wybielające mają odpowiedni efekt tylko w przypadkach, gdy pojawienie się plam pigmentowych jest spowodowane ekspozycją na słońce, trądzikiem lub innym urazem skóry. Zaburzenia narządów wewnętrznych, które mają taką estetyczną manifestację, są leczone kompleksowo specjalnymi lekami przepisanymi przez specjalistów. Niektóre cechy szczególne stosowania produktu. Jak wspomniano wcześniej, krem Akhromin wybiela pigmentowaną skórę i chroni ją przed promieniowaniem ultrafioletowym. Pomaga walczyć głównie z takimi odmianami plam pigmentowych, jak ostuda, plamy soczewicowate i piegi. Do leczenia bielactwa lub pieprzyków lek raczej się nie nadaje. Przeciwwskazania i skutki uboczne. Krem Akhromin nie może być stosowany w celu pozbycia się przebarwień na twarzy i ciele, jeśli u pacjenta wystąpiła wcześniej reakcja alergiczna na składniki produktu, występuje indywidualna nietolerancja składników wchodzących w skład maści. Ponadto nie należy stosować leku Akhromin w okresie ciąży i karmienia piersią. Jeśli z jakiegoś powodu maść nie jest odpowiednia dla pacjenta, organizm na pewno poinformuje o tym za pomocą zaczerwienienie, swędzenie i pieczenie w leczonym obszarze skóry, podrażnienie połączone z łuszczeniem, pokrzywki, obrzęk części ciała, na której zastosowano produkt. Jeśli po pierwszym zastosowaniu kremu Akhromin o obecnym składzie wystąpiły pewne skutki uboczne, nie należy spieszyć się z rezygnacją z jego stosowania. Warto zrobić sobie przerwę na cztery do pięciu dni, po czym należy ponownie spróbować nasmarować miejsca pigmentowane tym lekiem. W takim przypadku liczba aplikacji powinna zostać zmniejszona o połowę. Jeśli nawet po tej ostrej reakcji organizmu na lek zostanie powtórzony, konieczne będzie całkowite porzucenie Akhromin i poszukiwanie zamiennika. Aby uniknąć działań niepożądanych po zastosowaniu Akhromin w leczeniu przebarwień, należy pamiętać o kilku ważnych zasadach dotyczących jego stosowania. W szczególności nie należy zapominać, że kremu kategorycznie nie można stosować w okolicy oczu, ust i błon śluzowych innych narządów. Średnik. Jeśli na ciele znajdują się rany, zabrania się leczenia ich za pomocą Akhromin. Nie należy stosować kremu w przypadku oparzeń słonecznych lub innych oparzeń, lepiej poczekać, aż całkowicie się zagoją. Wystąpienie jakichkolwiek, nawet najłagodniejszych skutków ubocznych powinno być dobrym powodem do skontaktowania się z kosmetologiem lub dermatologiem, pomimo faktu, że krem Akhromin jest dostępny w aptekach bez recepty. Przed jego użyciem należy skonsultować się z lekarzem. Nie stosować produktu do leczenia plam starczych u dzieci poniżej dwunastu roku życia. Przed dokonaniem zakupu należy sprawdzić datę ważności, ponieważ krem można stosować tylko jeden przecinek pięć roku po wyprodukowaniu. Oprócz wszystkich powyższych, należy zauważyć, że warunki przechowywania Akhromin odgrywają ważną rolę dla jego bezpiecznego użytkowania. Z tego powodu należy pamiętać, że krem powinien znajdować się w chłodnym miejscu, chronionym przed bezpośrednim działaniem promieni słonecznych, w miejscu niedostępnym dla małych dzieci. Optymalna temperatura przechowywania jest uważana za pięć do dwudziestu pięciu stopni. Aby to zrobić, potraktuj kremem niewielki obszar skóry po wewnętrznej stronie zgięcia łokcia. Pozostaw środek na piętnaście do dwudziestu pięciu minut. Jeśli w tym czasie na powierzchni naskórka nie pojawią się czerwone plamy, wysypka lub swędzenie, oznacza to, że lek może być swobodnie stosowany zgodnie z jego przeznaczeniem.